Cześć, z tej strony Magda Szczepańska ze Szkoły Języka Norweskiego Trolltunga. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, co wypada, a czego nie wypada robić w Norwegii bądź w towarzystwie Norwegów. Zapraszam. W momencie, kiedy uczymy się języka norweskiego, to uczymy się go po to, aby wykorzystywać go w różnych życiowych sytuacjach oczywiście. Ucząc się języka, uczymy się również nieco o kulturze oraz etykiecie danego kraju, czyli o takich wzorcach zachowań, które są dobrze lub źle widziane w towarzystwie. Oczywiście nie bierzcie tego odcinka za taki wyznacznik zachowań, bo oczywiście każdy człowiek jest inny, <laughs> Norwegowie też są różni. Ja też jestem daleka od powtarzania jakichś stereotypów. Niemniej myślę, że te wskazówki, o których Wam dzisiaj opowiem, będą takim pewnym naprowadzeniem, w jaki sposób warto swoje zachowanie dostosować do norweskiego towarzystwa. Podzieliłam dzisiejszy odcinek na kilka takich działów. Chciałabym zacząć od poznawania nowych ludzi oraz rozmowy. W momencie, kiedy poznajemy Norwega, to jakby tutaj takim gestem obowiązującym jest po prostu podanie ręki, no i przywitanie się, tak jak <laughs> po polsku to robimy. Podajemy swoje imię, mówimy miło mi Cię poznać. Oczywiście po norwesku najlepiej. Takie gesty na dzień dobry jak całowanie, przytulanie, ściskanie, to raczej nie wchodzi w grę, ponieważ one są zarezerwowane raczej dla bliskich i dla rodziny, krótko mówiąc, a nie dla obcych. No chyba że już jesteście na takim stopniu zażyłości, że możecie sobie na to pozwolić. Oczywiście całowanie pań po rączkach też nie wchodzi w grę. Jeżeli chodzi o dalszy przebieg znajomości, no to w Norwegii zwracamy się do siebie per ty albo po prostu po imieniu. Niezależnie od tego, czy jest to przedszkolak czteroletni, czy jest to profesor 75-letni. No chyba że dana osoba wyraźnie życzy sobie tego, aby używać na przykład wobec niej, wobec niego nazwiska, bądź tego przedrostka pan, pani. Niemniej większość społeczeństwa po prostu mówi do siebie po imieniu. Punktualność to jest też rzecz, na którą chciałabym zwrócić uwagę. Oczywiście wiem teraz, że wielu z Was powie mi, <laughs> że zna całe mnóstwo Norwegów, którzy zawsze przychodzą spóźnieni na spotkania. Oczywiście ja też takich znam. Natomiast taka proporcja moja, gdzieś tam z moich obserwacji i doświadczenia jest taka, że mniej więcej 90% Norwegów, których ja znam, przychodzi punktualnie na spotkania, 10% notorycznie się spóźnia. A z kolei Polacy, których znam, to jest już podział mniej więcej 50 na 50. Połowa się spóźnia, połowa jest punktualna. Także to też zależy od człowieka, natomiast wśród Norwegów raczej starajcie się być punktualni i też pamiętajcie, że nikt raczej nie będzie na Was czekał, tak jak my sobie zawsze dajemy ten kwadransik, czekamy na znajomych, zanim zaczniemy na przykład, nie wiem, imprezę, to w Norwegii nikt nie będzie na Was czekał, raczej zaczną swoje jakieś tam wyznaczone na to spotkanie działania Punktualnie, po prostu. Dalej. Zachowanie umiaru to jest też taka rzecz, która jest bardzo charakterystyczna dla Skandynawów w ogóle. Czyli jeżeli rozmawiamy, no to unikamy raczej nadmiernego gestykulowania, wiecie, w takim włoskim stylu, bądź właśnie jakichś takich wybuchów emocji, takiego reagowania nadmiernego, bo to też może być uznane za wręcz takie agresywne zachowanie. Czyli stosujemy umiar w rozmowie. Prywatność to jest rzecz, którą bardzo cenią sobie Norwegowie, Skandynawowie generalnie. No to też możecie zauważyć na przykład w środkach komunikacji miejskiej, gdzie <laughs> jeżeli jest taka możliwość, to każdy siedzi najdalej od innego pasażera, jak się da. A też jeżeli chodzi o prywatność w rozmowie, no to tutaj warto zwrócić na to uwagę, że jeżeli jesteśmy z kimś, no to jest świeża znajomość, to raczej nie rozmawiamy o sprawach prywatnych, prawda? Nie pytamy o zarobki na przykład, czy o cenę nowo zakupionego samochodu. Tego typu rzeczy nie są dobrze widziane, wręcz od razu będziecie negatywnie ocenieni za tego typu, za próby takich pytań nawet. Jest kilka takich bezpiecznych tematów, które można poruszyć, na przykład sporty zimowe. Norwegowie uwielbiają chwalić się swoimi osiągnięciami, także jak najbardziej. To, co jest też bardzo ważne, <laughs> jeżeli macie do czynienia w ogóle ze Skandynawami, to musicie jakby ich odróżniać i nigdy nie mylić, czy nie sugerować podobieństwa Norwegów na przykład do Szwedów, czy też do Duńczyków, albo nie sugerować im, że norweski to w sumie tak samo jak duński, albo brzmi tak samo jak szwedzki, bo to jest po prostu afront. To są, wiecie, dwa odrębne narody, dwa odrębne języki i absolutnie nie należy ich mylić. To trochę tak jakbyście, jak wiecie, jak Polacy reagują na te takie próby porównania na przykład języka polskiego do rosyjskiego. Ach, polski i ruski to samo. Na pewno wiele razy słyszeliście. Ja nie czuję się tutaj zbyt w takich sytuacjach komfortowo i zapewniam Was też, że Norwegowie też nie lubią, kiedy porównuje się ich do Szwedów, bądź też ich język na przykład do szwedzkiego czy duńskiego. To, czego nie warto robić w rozmowach takich właśnie początkowych, gdzieś tam, kiedy kogoś znacie, z kimś się poznajecie, to krytyka. Wiecie, Polacy lubią <laughs> czasami tak od razu na ostro polecieć, nie? I od razu lecimy z krytyką, a bo w tej Norwegii to to, tam to mi się nie podoba, tu macie beznadziejnie, my to lepiej rozwiązujemy, albo właśnie takie narzekactwo nasze. To nie jest dobrze widziane. W ogóle krytyka jakby, oczywiście Norwegowie jako naród stonowany nie powiedzą Wam tego wprost, że im się to nie podoba. Powiedzą Wam to tak dookoła, niedosadnie, tak, że może jednak warto by zmienić temat, albo tutaj warto by może porozmawiać o czymś innym, albo zastanowić się, jak rozwiązać tę <laughs> sytuację. Aczkolwiek wiecie, ta krytyka jest po prostu źle widziana. Także nie wychodźcie od razu, nawet jeżeli macie jakieś swoje takie, wiecie, twarde zdanie na dany temat, poczekajcie z tym po prostu, albo ubierzcie to w inne słowa.
Jeżeli chodzi też właśnie o takie budowanie relacji, w Norwegii odbywa się to dosyć takimi małymi kroczkami, tak? To jest to, co jest, to, o czym musicie pamiętać, nie dotrzecie do Norwega tak od razu po pierwszej czy drugiej rozmowie. Też bardzo rzadko zostaniecie zaproszeni na przykład do domu od razu. Częściej Norwegowie spotykają się z nowymi znajomymi poza domem, w pubie, w restauracji, a dopiero po jakimś czasie decydują się na zaproszenie Was do domu najzwyczajniej w świecie. Też pamiętajcie o tym, że to dobre wrażenie, takie pierwsze i generalnie no takie zachowanie, <laughs> powiedzmy, które im się spodoba, to będzie potem procentować, bo jeżeli na przykład, ponieważ to jest mały, mały kraj, mały naród i tutaj bardzo mocno działają polecenia. Więc jeżeli zrobicie dobre pierwsze wrażenie albo wykonacie bardzo dobrze jakąś swoją pracę dla danego Norwega, to możecie być pewni, że on będzie Was dalej polecał jako tą osobę rzetelną, konkretną i będziecie mieć takie, no już <laughs> wiecie, będziecie mieć lepszą pozycję niż inni, bo będziecie poleceni przez Norwega po prostu. Dobrze, jeżeli wychodzimy na przykład z Norwegami gdzieś na miasto, idziemy do restauracji i tutaj kolejna grupa takich, powiedzmy, że wskazówek, co robić, czego nie robić, kiedy, no właśnie, idziemy do restauracji, do kawiarni. To, co może Was troszeczkę zdziwić, to to, że Norwegowie nie dają napiwków. Po prostu nie dają napiwków, ponieważ w Norwegii ten napiwek, ta obsługa kelnerska jest już włączona w rachunek po prostu. Ewentualnie, jeżeli chcemy dać coś dodatkowego, to to już jest czysta kurtuazja. Natomiast jeżeli Norweg jedzie za granicę, to on rzadko ten napiwek wręcza. No chyba że jest do tego w jakiś tam sposób przyzwyczajony. Wy idziecie do restauracji norweskiej, to nie musicie nic zostawiać, bo ten napiwek już został wliczony w cenę na przykład posiłku czy alkoholu. Jeżeli idziemy z kolegami czy z koleżankami na piwo, to no, my Polacy praktykujemy też taką rzecz, wiecie, kupowania sobie kolejek. Tę kolejkę kupuję ja, a więc następną jakby naturalnie nasz kolega czy koleżanka, z którym no, wyszliśmy, tak? W Norwegii tak nie jest. Nie możecie się spodziewać z góry, że jeżeli wy postawicie kolejkę swojemu norweskiemu koledze, to, że on kolejną postawi wam. Absolutnie, nawet o tym nie pomyśli najprawdopodobniej. To jest tak, że ty kupujesz dla siebie, reszta kupuje dla siebie i koniec tematu. Tyle. Też jeżeli idziecie na takie wyjście, wychodzicie gdzieś z kobietami, to też pamiętajcie, że to nie jest tak, że... <laughs> Znaczy inaczej, mężczyźni raczej nie powinni, wiecie, usługiwać kobietom przy stole. Na przykład, nie wiem, odsuwać krzesła, czy nie wiem, ściągać tego płaszczyka, czy pomagać w ubieraniu tego płaszczyka, albo przepuszczać w drzwiach. To znaczy, myślę sobie, że Skandynawki są już troszeczkę do tego przyzwyczajone, bo widzą, że <laughs> Polacy na przykład, których jest całe mnóstwo w Skandynawii, tak się zachowują, ale w Norwegii to nie jest zwyczaj powszechny, tak? Nie jest to zwyczaj powszechny wśród Norwegów, więc mogą być pewne środowiska, które odbiorą to nawet negatywnie, tak? Jako takie traktowanie kobiety z góry. Przecież ona jest na tyle słaba, że nie odsunie sobie sama krzesła, więc ja muszę to zrobić, ja silny mężczyzna i pokazać jej, że to ja jestem, mam nad nią władzę. Czasami w ten sposób może zostać to odebrane, więc musicie tutaj uważać przy tym zachowaniu. No a jeżeli jesteście kobietami i idziecie na spotkanie z mężczyznami Norwegami, no to nie liczcie raczej na takie zachowania, absolutnie. Pan przejdzie pierwszy w drzwiach, czy nie wiem, no nie ustąpi wam miejsca <laughs> gdzieś tam. No i to jest jakby naturalne, tak? Bo mamy to równouprawnienie, które obowiązuje absolutnie wszystkich. Dobrze, jeżeli po jakimś czasie zaprzyjaźnicie się z Norwegami, jesteście już w naprawdę dobrych relacjach, to zostaniecie prawdopodobnie zaproszeni do ich domu. I teraz, jeżeli jesteśmy zaproszeni do domu, do Norwegów, no to właśnie, to czasami pada takie pytanie, czy należy przynosić jakiś prezent, czy nie, czy będzie to dobrze widziane, czy nie. Cóż, zawsze dobrze widziany jest na przykład bukiet kwiatów, bo kwiaty to jest taki neutralny podarunek, z tym, że trzeba unikać dwóch typów kwiatów, czy dwóch rodzajów. Lilie, no bo lilie, tak samo jak i w Polsce, kojarzą się z takim kwiatem pogrzebowym, oraz goździki, bo goździki kojarzą się z takim kiczem właściwie. Więc raczej te dwa kwiatki odpadają, ale róże jak najbardziej. Czy też inne bardziej neutralne kwiaty. Oczywiście możecie też zamiast kwiatów podarować butelkę dobrego alkoholu, na przykład butelka wina zawsze jest dobrze widziana, albo po prostu jakieś czekoladki, coś słodkiego. Więc to też jest taki drobny upominek, który zawsze <laughs> jest neutralny. Jeżeli z kolei jeżeli jest to spotkanie bardziej takie, no powiedziałabym biznesowe, zawodowe, to tutaj z prezentami musicie uważać, ponieważ prezenty dobrze są widziane tylko wtedy, kiedy już na przykład zakończyliście jakiś etap rozmów i jesteście, no i spotykacie się, powiedzmy, jest to takie spotkanie no, podsumowujące. Tylko wtedy taki prezent wchodzi w grę, bo inaczej, i też żeby on nie był, wiecie, taki zbyt kosztowny, bo inaczej, jeżeli będziecie próbowali wręczać swojemu na przykład partnerowi biznesowemu jakiś prezent, to może to być uznane za próbę wręczenia gotówki albo przekupstwa. I tutaj już mogą się, wiecie, pewne wątpliwości z tej drugiej strony pojawić. Także z tym uważajcie. Dalej, jeżeli oczywiście przychodzicie na jakąś imprezkę, na spotkanie do Norwegów, no to warto za to zaproszenie podziękować, prawda? Myślę, że w Polsce to też jest w dobrym tonie. Jeżeli siadacie już do stołu oczywiście, no to kilka takich zasad obowiązujących przy stole. To, że paniom się nie usługuje, to już powiedziałam. I teraz no taka rzecz, kiedy siadamy przy stole, prawda, do posiłku, warto poczekać, aż gospodarz domu da znać, że właśnie teraz rozpoczynamy tak jedzenie.
daje nam znak. Raczej my nie rozpoczynamy samodzielnie, prawda? Też inna rzecz, my w Polsce czasami robimy tak, że w momencie, kiedy chcemy dostać się do jakiejś potrawy, to po prostu nachylamy się przez ten stół na drugą stronę, no i sięgamy po te ziemniaczki, które są gdzieś tam daleko. W Norwegii to raczej nie wchodzi w grę, jest to raczej źle widziane, wiecie, <laughs> niezbyt dobrze, że ktoś tam się nachyla nad tym stołem, komuś przeszkadza. Jeżeli chcecie zdobyć te ziemniaczki z drugiego końca stołu, to poproście sąsiada, żeby Wam podał, tak? I wtedy używacie tego czasownika sende. Kan du sende meg poteter? Więc czy możesz mi dosłownie przesłać te ziemniaki? Ostatnim zachowaniem przy stole jest to, że jakby przy pierwszym nakładaniu sobie posiłku pamiętajcie, żeby nałożyć go sobie trochę mniej, bo przy stole zwykle, wiecie, podajemy sobie taką drugą, czasami nawet trzecią kolejkę. Także wiecie, przy pierwszym <laughs> nakładaniu sobie na talerz jedzenia nie nakładajcie go tyle, żeby się najeść, tylko żeby potem jeszcze móc sobie ewentualnie dołożyć, kiedy gospodarz albo gospodyni no, Wam to zaproponuje. Okej. I ostatnią taką rzeczą, o której jeszcze chciałam powiedzieć, to wspólnota. Bardzo ważne jest to, żeby, znaczy ważne, w dobrym tonie jest to, żeby w Norwegii zapisać się do jakiejś grupy zainteresowań albo na przykład do jakiejś grupy, która działa charytatywnie bądź społecznie. I tutaj, wiecie, żeby pokazać, że jakby chcecie uczestniczyć w tym życiu społecznym i że chcecie się w jakiś sposób z tym społeczeństwem asymilować. A z kolei bardzo takim źle widzianym zachowaniem jest moment, w którym chcecie się uchylać od właśnie jakichś takich działań społecznych, od na przykład dugnadu. Czyli na przykład w waszym osiedlu organizuje się wspólne sprzątanie podwórka, a wy notorycznie się uchylacie, nie chcecie brać w tym udziału. Wówczas może to być źle widziane przez waszych sąsiadów najzwyczajniej w świecie. Okej. To właściwie tyle. Mam nadzieję, że te kilka dobrych rad pomoże Wam wejść łagodnie w kontakt i w, no wiecie, w zdobyciu, że pomoże Wam to w zdobyciu nowych norweskich przyjaciół i nawiązaniu, wiecie, nowych znajomości w bardzo taki łagodny i przyjazny sposób. Okej, zapraszam Was do kolejnego odcinka już za tydzień. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy ten odcinek Wam się podobał. Cześć!